Rzeczywiście dziesięć lat temu wpadłem na pomysł, że, że ja nigdy nie uprawiałem jabłek, raczej owoce miękkie, czyli do przemysłu, czyli owoce, które nie potrzebują żadnych skład, no, magazynów, chłodni, po prostu owoce, które się zbiera i sprzedaje. No i jak gdyby od samego początku wpadłem na pomysł założenia sadu typowo przemysłowego, sokowego. I tutaj zacząłem się interesować. Mam kilka odmian typowo takich sokowych, kwaśnych, tutaj z grupy, ja, grupy R E, ale też mam też inne odmiany jabłek, takie testowe, bo chcieliśmy sprawdzić, jak te jabłka się zachowują. No to jest taka wiedza, <laughs> już ta wiedza jest jakaś, która u mnie tutaj rzeczywiście już się troszkę nauczyłem tego wszystkiego, bo to też nie jest takie proste, ale zakładam i powtarzam, ja produkuję jabłka przemysłowe, sokowe, czyli moje jabłka jak gdyby nie sprzedaję na rynek deserowy. Natomiast w Polsce cały czas jest ten problem, <laughs> co nazwać jabłkiem deserowym, a przemysłowym. No dane, które są pokazywane, jeżeli chodzi o wielkość sprzedaży w Polsce, to, to jest na poczet jabłek przemysłowych, bo, bo zakładam gdzieś to jest, nie wiem, pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu, czyli jak gdyby więcej się sprzedaje jabłek na koncentraty i do, na soki, jak jabłka deserowego. No tutaj to chyba wychodzi też z takiej mentalności. Ja się przestawiłem i co mogę powiedzieć? No tutaj trzeba dokładnie zbadać odmiany. Na pewno mm, też trzeba mieć umowy kontraktacyjne. Ja nie wyobrażam sobie, żeby w Polsce uprawiać jabłka na soki bez umów kontraktacyjnych. I, i tutaj to jest zupełnie inny rynek. Tutaj po prostu musimy mieć odbiorcę, z którym współpracujemy. Nie da rady tego tak sprzedawać na wolnym rynku. To po prostu to jest w ogóle inna produkcja, inaczej do tego się podchodzi, także, także yy, na pewno w tym roku, po tamtym roku, no sporo już osób się tutaj mnie pytało. Też tam proszę <laughs> odwiedzić, zobaczyć, jak to wygląda. Rzeczywiście sad jest całkowicie zmechanizowany, wszystko jest tam wykonywane mechanicznie. No to jak gdyby pozwala w ogóle zebrać te jabłka i, i małą ilością ludzi, ponieważ mam owoce miękkie, takie jak tam wiśnie, porzeczki, to po prostu nawet nie miałbym czasu, żeby się tak zajmować tymi jabłkami, jak, jeżeli chodzi o jakość do, do deseru. Więc tutaj też ta wiedza musi iść w tym kierunku, żeby tak te odmiany wybrać, żeby sobie poradzić, że w tych okresach, kiedy my zbieramy, to jak gdyby możemy trochę zapomnieć o, o tym, o tych jabłkach, tak one muszą sobie tam same rosnąć.
Ale jest to możliwe. Natomiast no też tutaj odmianowość tych jabłek to są w większości odmiany niemiecko-austriackie. Ja mam też jakieś tam takie nietypowe odmiany tych jabłek. Nie wszystkie się nadają, bynajmniej w naszym klimacie. Na przykład jest taka u mnie odmiana Rewena, która na przykład na rynku niemieckim jest numer jeden, jeżeli chodzi o jabłko przemysłowe na soki. U mnie walczę z tą odmianą i, i nie mogę sobie poradzić. Oczywiście uważam, że tu klimat też odgrywa rolę. Po prostu no, nie jestem w stanie <laughs> okiełznać tych drzew. <laughs> Jeszcze poczekam może z rok, dwa i trzeba będzie coś z tym zrobić. Natomiast pozostałe odmiany tutaj, które posiadam, no jakoś sobie dam, dajemy radę. Doszliśmy już do, do, do jakiejś tam wiedzy i techniki, jak to uprawiać. No i w tym roku rzeczywiście, w tamtym ja mówię, w tamtym roku nie mogę narzekać. Nawet byłem zaskoczony finałem, tak? Bo, bo te przymrozki, cała ta sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. No ale finał był y, dosyć pozytywny, jeszcze przy tej cenie, no to, to jak gdyby co chcieć, tak? Można tylko uprawiać te, te jabłka. Natomiast taka uwaga jeszcze jest odnośnie tej opłacalności. Na dzień dzisiejszy, tutaj jak koledzy też mówili, każdy musi się zastanowić, tak? W którym miejscu jestem, yy, jaki mam areał ziemi, jaka ta ziemia jest. I tutaj po prostu, jeżeli chcemy dalej funkcjonować, musimy to przemyśleć. I ja cały czas powtarzam, że każdy może się odnaleźć, ale to trzeba mądrze zrobić i wybrać to, co będzie dla nas najlepsze. Tak? Tutaj, tutaj właśnie są odmiany deserowe. Generalnie patrząc na, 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 na rynek światowy i patrząc na te sieci i te, te dane, które były pokazane tutaj na tym pierwszym wykładzie, pokazuje, że no niestety czeka nas to samo. I to, co było w Wielkiej Brytanii, tak, z Francji i w Niemczech, i te dane statystyczne, które pokazują, pokazują, że trzeba się, trzeba zmieniać kierunek produkcji, niejednokrotnie wchodzić właśnie, jeżeli chcemy dalej produkować na przykład owoce deserowe, i to jak gdyby no jest takim rozwiązaniem w tym, tym całym naszym rynku.